Cześć moi drodzy, <laughs> witam Was bardzo serdecznie. Korzystając z chwili przerwy przedświątecznej i świątecznej, chciałabym Wam życzyć, moi drodzy, zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy, bogatego stołu, <laughs> mokrego dyngusa w poniedziałek. No i żeby te święta upłynęły w rodzinnym gronie, żebyście się częściej uśmiechali. No i wszystkiego, wszystkiego dobrego. I korzystając właśnie z okazji życzeń, chciałabym Wam pokazać, co będzie w moim następnym filmiku. W mailach pytaliście mnie, czy mogłabym zrobić płaską damę na szydełku. Więc będzie, ona jest skończona przed chwileczką, jeszcze nie jest dokładnie wykrochmalona, jeszcze tu nie jest złączona, ale będzie to ciężko tak pokazać. O, taka płaska dama. Tak ciężko do kamery. O, i taka będzie w taki, znaczy tą drugą będę robić chyba w fioletowych kolorach, ale jeszcze ją trzeba ozdobić, więc dopiero w następnym filmiku będzie pokazana dokładnie. Co jeszcze będzie w następnych filmikach? Dwie serwetki z takiej oto gazetki. O, będą dwie piękne serwetki. Zaraz Wam pokażę jakie.
Mama.
Już Wam pokazuję. Oczywiście takie coś. Taka serwetka piękna. I druga to była chyba ta. No właśnie, ta z okładki. O. I taka serwetka będzie w następnych filmikach. No i co? No i tyle. Życzenia Wam złożyłam. No nie chcę przedłużać, bo wiadomo, przygotowania, odpoczynek po ciężkim sprzątaniu jest. Więc kochani, żegnam się i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Wszystkiego dobrego na święta, smacznego jajeczka i mokrego, lanego poniedziałku. Do widzenia.